Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Projekt Historia, a w dzisiejszym materiale chciałbym Wam przedstawić krążownik pancerny Cesarskiej Marynarki Wojennej Japonii. Mowa oczywiście o okręcie Ikoma typu Tsukuba. Zapraszam na materiał. Zanim przejdę do głównej części materiału, chciałbym Wam podziękować za Wasze wsparcie w walce z algorytmem YouTube i jeśli to możliwe, zachęcić Was do zostawienia taktycznego komentarza również pod tym filmem. Zachęcam też do pozostawienia polubienia i subskrypcji, bo plan wbicia 3000 subskrypcji do końca roku jeszcze nie jest skreślony. A teraz zapraszam do głównej części materiału. Budowę krążowników typu Tsukuba zamówiono w ramach nadzwyczajnego budżetu uzupełnienia floty z czerwca 1904 roku, przygotowanego w czasie wojny rosyjsko-japońskiej. Impulsem do przyspieszenia programu była nieoczekiwana utrata pancerników Yoshima i Hatsuze, które na początku konfliktu zatonęły po wpłynięciu na rosyjskie miny morskie. Stępkę pod okręt położono 15 marca 1905, a wodowanie odbyło się 9 kwietnia 1906 roku. Były to pierwsze duże okręty liniowe, które zaprojektowano i zbudowano w całości w Japonii, w japońskiej stoczni, choć uzbrojenie główne oraz wiele podzespołów nadal sprowadzono z zagranicy. Mimo to Tsukuba i Ikoma powstały w bardzo krótkim czasie, co odbiło się na jakości konstrukcji. Jednostki cierpiały na liczne problemy projektowe i techniczne, w tym niewystarczającą wytrzymałość kadłuba, ograniczoną stateczność, a także częste awarie układów mechanicznych. Jednostki te miały długość 137 metrów, szerokość 23 metrów i zanurzenie na 8 metrów. Wyporność standardowa to 13 700 ton, pełna to już 15 400 ton. Pancerz był wykonany ze stali Kruppa, pas burtowy do około 178 mm w części środkowej, pancerz wież artyleryjskich do 203 mm, ale tylko na czołach wież. Barbety od około 152 do 178 mm. Pokłady pancerne to 51 mm w partiach wypłaszczonych. Kioski bojowe miały około 203 mm pancerza. Projekt krążowników typu Tsukuba opierał się na klasycznym kadłubie krążownika pancernego. Napęd stanowiły dwie pionowe, potrójnego rozprężenia maszyny parowe zasilane przez 20 kotłów typu Miyabara. Zespół siłowni osiągał moc projektową 20 500 koni mechanicznych, co miało zapewnić prędkość ponad 20 węzłów oraz zasięg 5000 mil morskich przy marszowej prędkości 14 węzłów.
Podczas prób prędkości w Zatoce Hiroshima, przeprowadzonych przed wcieleniem do służby, okręt Tsukuba osiągnął maksymalną prędkość 21,5 węzła, co na tamte czasy i na ten typ okrętów było dość imponującym wynikiem. Ikoma należała do pierwszych jednostek japońskiej floty wyposażonych w kotły zdolne do spalania zarówno węgla, jak i ciężkiego oleju opałowego, co zwiększało elastyczność eksploatacji. Pod względem uzbrojenia okręty typu Tsukuba były w momencie powstania jednymi z najciężej uzbrojonych krążowników świata. Artylerią główną były działa kalibru 12 cali, czyli 305 mm, Type 41, te same co na przykład na okręcie Mikasa. Rozmieszczono je w dwóch dwudziałowych wieżach, po jednej na dziobie i rufie, wzdłuż osi symetrii jednostki. Uzbrojenie artyleryjskie średnie obejmowało 12 dział kalibru 6 cali, czyli 152 mm, oraz 12 dział 4,7 cala, około 120 mm, tak samo wzór Type 41. Natomiast obronę bliską uzupełniały cztery szybkostrzelne armaty Hotchkiss 47 mm, które były zamontowane na wieżach artyleryjskich. Okręt posiadał na początku też trzy wyrzutnie torpedowe kalibru 450 mm, po jednej na burcie oraz jedną na rufie. Załogę okrętu stanowiło około 820 osób. Na okręcie służyli m.in. Takatsugu Yojima, który pełnił obowiązki kadeta oficerskiego, a w późniejszym czasie osiągnął rangę kontradmirała, a w czasie II wojny światowej był dowódcą lotnictwa morskiego w Imperium Japońskim. Razem z nim służył także Mitsumi Shimizu, jako młody oficer, a później wiceadmirał w czasie II wojny światowej służył w dowództwie japońskiej marynarki. Tak jak już mówiłem na początku, stępkę pod Ikomę położono 15 marca 1905 roku. Wodowanie odbyło się 9 kwietnia 1906, a do samej służby w cesarskiej marynarce wojennej wszedł 24 marca 1908 roku w stoczni arsenału marynarki w Kure. Pierwszym dowódcą pełniącym jednocześnie funkcję oficera nadzorującego wyposażenie jednostki był kapitan Egarashi Yasutaro. Krótko po wcieleniu do służby w Kure, Ikoma wzięła udział w eskorcie amerykańskiej tzw. Wielkiej Białej Floty prowadzącej rejs dookoła świata. Wizyta zespołu US Navy w Japonii miała miejsce w październiku 1908 roku, a udział japońskiego krążownika podkreślał rosnące znaczenie Japonii na arenie międzynarodowej.
W 1910 roku Ikoma został wysłany z misją dyplomatyczno-protokolarną do Argentyny, aby reprezentować Japonię podczas obchodów stulecia niepodległości tego państwa. Z Buenos Aires okręt przepłynął następnie przez Atlantyk do Londynu oraz innych portów europejskich, po czym wrócił do kraju drogą przez Ocean Indyjski, dokonując tym samym pełnego opłynięcia globu. Podczas trwania I wojny światowej Ikoma brał udział w działaniach bojowych jako część japońskich sił sojuszniczych, działających na mocy japońsko-brytyjskiego traktatu sojuszniczego. Na początku konfliktu uczestniczył w blokadzie niemieckiego portu Qingdao w Chinach podczas jego oblężenia we wrześniu 1914 roku. Po kapitulacji miasta Ikoma i Tsukuba zostały skierowane na poszukiwania niemieckiej eskadry wschodnioazjatyckiej na południowym Pacyfiku, aż do jej zniszczenia w bitwie koło Falklandów w grudniu 1914 roku. W okresie od 1 listopada 1914 do 17 stycznia 1915 roku Ikoma operował kolejno z baz w Hongkongu, Singapurze i Townsville w Australii, chroniąc brytyjskie kolonie oraz szlaki handlowe przed niemieckimi grupami handlowo-rajdowymi. 4 grudnia 1915 roku okręt uczestniczył w wielkiej rewii floty w pobliżu Yokohamy, której przewodniczył sam cesarz. W wydarzeniu brały udział 124 jednostki. Podobna parada miała miejsce 25 października 1916 roku, również u wybrzeży Yokohamy. W latach 1916-1917 Ikoma pozostawał w japońskich wodach przybrzeżnych, pełniąc głównie służbę reprezentacyjną i szkoleniową. Okręt padł ostatecznie ofiarą postanowień traktatu waszyngtońskiego z 1922 roku, który wymusił redukcję tonażu dawnych krążowników pancernych. W ramach jego realizacji Ikoma został zezłomowany w stoczni Mitsubishi Heavy Industries w Nagasaki. Skreślono go z listy floty 20 września 1923 roku, a ostatecznie okręt został zezłomowany 13 listopada 1924 roku. Okręt typu Tsukuba Ikoma była okrętem ambitnym, symbolizującym rozwój japońskiego przemysłu stoczniowego, ale zarazem jednostką, której pośpiech budowy i ograniczenia konstrukcyjne skazał na szybkie zastarzenie. Jej historia to doskonały przykład gwałtownej ewolucji technologicznej marynarki wojennej początków XX wieku, okresu, w którym okręty stawały się przestarzałe, zanim zdążyły w pełni rozwinąć swój potencjał.
I to tyle w tym materiale. Ja Wam przypominam tylko o pisaniu komentarzy, polubieniu tego filmu i zostawienia subskrypcji i oczywiście o odwiedzeniu serwera Discord, do którego macie link w komentarzach. Jeśli chcecie usłyszeć o czymś konkretnym, zostawcie komentarz lub podzielcie się tym na samym Discordzie. Ja Wam życzę udanego dnia, trzymajcie się i cześć.